Środa, dwudziestego siódmego marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Moi kochani, jaki to dzień, jakie mamy energie, jakie emocje, to, co po prostu na nas będzie wywierało nacisk. Oczywiście każdy jest inny, ale mniej więcej energie są takie same danego dnia, tylko od nas zależy, co my z tym dniem zrobimy. I mamy tu kartę taką dosyć ciężką, ponieważ mamy kartę przygnębiony, pusty, otępiały, wycofany. Energia ciężka taka dzisiaj. Może gdzieś tam świeci słoneczko, może ta radość jest, ale czujemy przemęczenie. Już chcemy tego wolnego, już chcemy odpocząć. Co niektórzy będą chodzić po lekarzach, mogą Wam dokuczać alergie, przeziębienia. Dla innych mogą być to po prostu przemęczenia, zmęczenia. Jeszcze inni będą prowadzić raczej rozmowy takie dotyczące tego, co gdzieś komuś nie leży, nie tak się układa. Możliwe rozpamiętywania złych jakichś tam rzeczy, które się zadziały. Nie poddawajmy się temu nastrojowi. Generalnie mamy kartę stałości, więc nic takiego dzisiaj się aż nie zmieni. Dlatego nie poddawajmy się temu przemęczeniu, zmęczeniu, apatii tej, tej wiosny, która no, tak troszeczkę skacze pogodowo, a my się przy tym źle czujemy. Osoby, które mają dzisiaj urodzinki, dla Was taki prezencik, podpowiedź, tak, na rok czasu w prezencie urodzinowym i tu masz kartę Słońce. Jeśli chcesz swojego szczęścia, chcesz być szczęśliwy, podejmij w końcu decyzję, tak? Nie można żyć na dwa fronty, ale też nie można wiecznie czekać z podjęciem decyzji, co zrobić. Najwyższa pora podjąć decyzję. Życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, a wszystkim nam życzę mimo wszystko cudownego dnia.